Domisiozaur. Mam dzisiaj dla Was Poster Collection z Black Bolt and White Flare i Black Boltowy Binder Collection. Mam go gdzieś tam niżej, więc sobie odpakuję. Pewnie gdzieś tutaj się między innymi Wam pokazuje. A jak będzie mi się chciało, to go Wam gdzieś tam pokażę, ale wydaje się całkiem fajny na razie. No i mamy co? Mamy cztery de facto boostery po dwa z każdej. No, po dwa z każdej. Mamy Black Bolta i mamy dwa z White Flare'a. Mamy kartę z tym fajnym holo. To jest super, kolejny z holo. Bardzo ładne są te holo. Jeszcze sobie je odłożę, to odkładam. No i co mamy? No, widzę, że tutaj miałem średnio to zrobione, no ale dobra, mamy cztery boostery. Otworzymy sobie pojedynczo. Zaczniemy od jednego White Flare'a, bo czemu nie? W drugim mam 5 boosterów, więc w sumie 9 boosterów do otwarcia. Co ciekawe, w tym secie są godpaki też, więc no, jest szansa jakaś na trafienie godpaka. Czy się trafi, czy się nie trafi? Ciężko oczywiście powiedzieć. O, i są też pokebole. Ja nie jestem jakiś super fanem tego. I o, jaka karta energii. Takiej karty energii to jeszcze nie widziałem. Jest świetna. Piękna jest. No i kodzik dla Was. W White Flare'ze nic nie było. Lecimy z Black Boltem. Black Bolcik. Ciśniemy. Co mamy tutaj? Petilil, Timburr, N z Plum. Tak, bo to jest set, w którym jest N i jest N w fajnym arcie. Jest szansa go trafienia. Bisharp, Maractus, Cobalion. No i tu niestety w tym nie, ale tutaj też jest taki fajny pattern. Ten pattern mi się kojarzy z przeźroczystością w Photoshopie, co prawda, ale spoko. Ten unboxing będzie raczej szybkim unboxingiem, bo to są dwa produkty, ale są na premierę. Na premierę go odpalamy. Czy coś tu będzie? Czy coś tu będzie w tym boksie? Ostatnio w takim boksie poster, nie, w Binder Collection. O, tu coś jest, tu coś jest. Fajnie, fajnie. Zubat, Harlequin. A i mamy Vanillite. I mamy Reshirama EX. No i tu są fajne dropiki. Kodzik dla Was. Ładny dropik. Ładny dropik. Ten Reshiram EX może jest nawet grywalny. Oczywiście, jeśli chodzi o arcika, to sobie go od razu zafoliuję. I tak polecam każdemu tutaj foliować od razu te karty. No ta karta pewnie nie będzie jakaś okolica może 10 dolarów, ale zawsze coś. Jest ładna, trafia do kolekcji. No i co, mamy jeszcze Black Bolta. Śmieszne jest to, fajne jest to połączenie Black and White w karciankach. W ogóle ten set też bardzo dużo, jeśli chodzi o karty, wprowadził. Dużo, zwłaszcza tych Illustration Rare, więc warto sobie zobaczyć na to. Ale tak jak mówię, to jest Odcinek jest to odcinek premierowy, przynajmniej premierowy na tym kanale. No i co, z pierwszym Poster Collection, ostatnie dropy, no to ten Reshiram i tyle. Reshiram i Vani. Nazywa ten Pokémon Vanillite. Vanillite, bardzo ładny. Swoją drogą. Jest jeszcze poster, który możecie dostać na moim kanale razem z... Ustalmy, że razem ten poster razem z binderem, który zaraz otworzę. Mam ten binderek. Razem ten binder i ten poster może trafić do Was. Wystarczy, że do jutra na Discordzie napiszecie, że jesteście chętni. Wybiorę sobie kogoś. Discorda macie poniżej. Wybiorę sobie kogoś, komu wyślę taki. Jeśli chodzi o ten... O Jezu, przepraszam. To jest pewnie Ultra Pro. Znaczy nie widzę tutaj Ultra Pro. Ostatnio były te, chyba z Ultra Pro były te binderki. No całkiem fajnie zrobione mi się wydaje. Także zgłaszajcie się na taki fajny binderek. Zgłaszajcie się na Discordzie, piszecie jest tam giveaway, taki kanał, piszecie ja chcę i wybiorę sobie kogoś do końca jutrzejszego dnia, kto taki ładny binder dostanie razem z tym posterem, który gdzieś tu jest. Posterek z wersją Black Bolt, bo to jest wersja czarna. Wersja czarna. Otwórzmy sobie to, co tutaj jest. Tych plastików Pokémon Company tyle daje, to wkurza niesamowicie. Ale co, jeszcze 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5 takich boosterków. 5 takich boosterków z Black Bolta do otworzenia. Nie kupowałem White Flaira, żeby też troszkę zostało dla Was, dla innych Pokemoniarzy, ale żeby coś móc pokazać na odcinku, wydaje mi się, że całkiem spoko. Patrzę, czy się jeszcze nagrywa, żeby to można było Wam pokazać. Taki unboxing, bo pewnie będziecie ciekawi tego dodatku. Już pewnie widzieliście ten dodatek u innych youtuberów, no ale zobaczycie u mnie też jeszcze kilka boosterków chociaż. Słyszałem, że są jakieś opóźnienia że opóźnienia są w ETB-kach, więc troszkę jeszcze to pewnie potrwa. U mnie odcinek widzę, że tak z 8 minut pewnie potrwa. Zobaczę, jak też wytnę wszystko. Więc taki odcinek. O, ale mi się podoba ten Among Us. Ładna karta bardzo. Jeszcze Zekrom EX i kodzik. O, no ten Among Us mi się niesamowicie podoba. Bardzo ładny arcik. Mam Zekrom EX, czyli mam Zekrom EX i Reshiram EX. A, się dobrały koleżki. Obydwa się dobrały. To wydaje mi się, że to gdzieś do mojego bindera pójdzie, bo to są jakby te mityczne stwory, które są które są jakby tutaj symbolem tego setu. Patrzę, że ten Amoonguss jest gdzieś wysoko jeszcze w tym, ale nie widzę go wysoko, więc prawdopodobnie no, nie będzie nie wiadomo jak dużo warty, ale karcioszka ładna. No i co, lecimy dalej, lecimy dalej. Nie ma co tutaj stopować, tylko lecimy dalej. Są możliwe godpaki nawet w Europie. Nie wiem, czy już jakieś widzieliście, chyba są możliwe w Europie, ale no, wydaje mi się, że tak, że to dalej tak jak z 1.5.1 było, to tutaj z, no i mamy Kyurem EX, kodzik i kodzik dla Was. Nie chcę, sobie odkładam. No i co? Dwa ostatnie, czy są jakieś grube? No, tak średnio, średnio grube, ale sprawdźmy, sprawdźmy. I oczywiście tego odcinka by nie było, gdyby nie pikashop.pl, także no, zapraszam tam do koleżków z Pikashopa. Wydaje mi się, że tylko nie wiem, jak z tym dodatkiem akurat, czy on jeszcze będzie dostępny. Może być tak, że on może nie być dostępny, ze względu na to, że no, dalej to... O, Genesect. Fajny Pokemon, ale w się tylko. No i co? Mamy ostatni boosterek. Czy to będzie magiczny boosterek, w którym trafimy Zekroma? Czy to będzie ten boosterek? Nie wiem. Zaraz się dowiemy. Czy jakiś arcik tu jeszcze będzie? Karty poleciały całkiem fajne. Ale no, jest teraz premierka, więc otwieramy, otwieramy. Mamy Timburka w Pokeballu, Duramukę, o i mamy Bertik, o i mamy tą śmieszną energię, ale ta energia wygląda wyjątkowo w tym patternie, naprawdę ładny pattern jest. No i kodzik dla Was. Więc co, no ten unboxing nie skończył się nie wiadomo jakim dropem, ale mnie się podoba, także dajcie znać i pamiętajcie o tym konkursie na Discordzie. Napiszcie, że ja chcę na kanale Giveaway, link do Discorda macie poniżej. I jutro do końca dnia kogoś wezmę i dostanie sobie taki album i taki plakat. Wydaje mi się, że spoko deal. Także trzymajcie się, elo.